No to kontynuacja challenge'u. Oto jest skarbnica, z której wyciągamy wszystkie skarby. <laughs> Będzie troszkę roboty. No ale my lubimy wyzwania, nie? Szaleństwo, szaleństwo. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tymczasem. No to tak, robimy filmik, jak piwnica wygląda po sprzątaniu, nie? Także wchodzimy. No, jest trochę więcej miejsca, a w zasadzie to dużo więcej. Idziemy tą samą drogą <laughs> co wtedy. Także no, jest zupełnie inaczej, jak na moje oko. Ściany wybielone. Tu kącik złomowo-ogrodniczy. Półeczka przy wejściu, wyjściu. Czystsze ściany się można oprzeć, nie jest tak źle. Jeszcze mogę powiedzieć, tutaj lampa świeci. Świeci dzięki kumplowi serdecznemu, którego bardzo pozdrawiam, który mi pomagał tutaj ten <laughs> prądzik robić. To znaczy on go robił. <laughs> Może na tej zasadzie. No, półeczka stoi. Troszkę się pokryła takim szarym nalotem. <laughs> Ale przetarłem i jest dobrze. Także na razie się trzyma. Półeczka zdaje egzamin. No, pierwsze ogóreczki. Także półeczka na ogóreczki jest na ogóreczki. No, ja jestem mega zadowolony z takiego obrotu sprawy, że tak to wygląda. Tutaj jeszcze miejsce na jakieś biurko czy stolik i można majsterkować pod lampą. Także jak dla mnie, kurczę, zupełnie inna sprawa. Jak dla mnie luksus. To tymczasem.